Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam na imię Hania, to mój mąż, były ksiądz Jerzy.
Dzień dobry.
Wciąż jesteśmy na wakacjach. Nadajemy z naszego mobilnego studia, tym razem z nad polskiego Bałtyku. Jurku, ostatnio mówiliśmy o skandalach wśród osób duchownych. Sam papież tutaj występuje, a także niektórzy księża i biskupi polscy. Moje pytanie jest takie, dlaczego tak się dzieje? Albo jak myślisz, skąd takie zjawisko się bierze?
Myślę, że przede wszystkim dlatego, że ludzie są najzwyczajniej w świecie bezsilni wobec własnych słabości, bezsilni, bezradni wobec grzechu. Często chcą coś zmienić, chcą coś naprawić, zmienić swoją postawę, ale nie potrafią, nie mają mocy.
Mhm. No ale dlaczego są tacy bezsilni wobec grzechu? Z jakiego powodu ta bezsilność?
Grzech sam w sobie na swój sposób jest atrakcyjny. To po pierwsze. Po drugie, są bezsilni, bezradni wobec grzechu, ponieważ nie znają Boga żywego osobiście.
Mhm.
Nie nawiązali z Nim osobistej relacji. I po trzecie, nie narodzili się na nowo, nie oddali Jezusowi swojego życia, który za nich umarł, więc nie doświadczają mocy z tego tytułu.
Mhm. Mhm. No, użyłeś pojęcia narodzić się na nowo. Co to znaczy tak naprawdę narodzić się na nowo? Bo jest to, myślę, stosunkowo rzadkie, słyszane pojęcie, określenie. Zwłaszcza w Kościele katolickim.
Gdyby czytać Ewangelię, sam Jezus mówi o tym, i to w rozmowie z Nikodemem, uczonym żydowskim, który przyszedł do niego na rozmowę w nocy.
Mhm, tak.
I wtedy Jezus mówi bez ogródek, jako przedstawicielowi narodu, a jednocześnie przedstawicielowi religii, religijnemu. Mówi, musicie się na nowo narodzić, inaczej nie wejdziecie do Królestwa Bożego.
Mhm. Mhm.
Musicie, i trzy razy to powtarza, musisz się na nowo narodzić. Nikodem pyta, co to znaczy właśnie <laughs> narodzić się na nowo.
Mhm. Więc ja
Jezus wyjaśnia pokrótce.
Cię tak samo pytam, czy możesz naszym widzom wyjaśnić, co to znaczy narodzić się na nowo? O co chodzi?
To znaczy, będąc świadomy właśnie swojej grzeszności, swojej słabości, bezradności wobec grzechu, znaczy zawierzyć Jezusowi, który oddał za nas życie.
Mhm.
Właśnie po to oddał za nas życie, żeby uwolnić nas od grzechu.
Mhm.
To znaczy, będąc świadomym tego, zawołać w pełni wiary, że On to zrobił również dla mnie, nie tylko wirtualnie dla całego świata, gdzieś tam, dla wszystkich ludzi, ale również dla mnie.
Mhm.
Zawołać do niego, ratuj mnie.
Pomóż mnie, tak, ratuj, tak, ratuj, ponieważ jestem bezsilny, bezradny.
Pomóż mi. Mhm. Silny.
Nie radzę sobie sam z sobą.
Mhm.
To jest dramat, którego doświadcza każdy człowiek.
Człowiek. My tak samo nim zawołaliśmy do Jezusa.
Dokładnie tego samego, dokładnie najpierw tego samego doświadczaliśmy, tej bezsilności i bezradności, a co za tym idzie rozdwojenia swoistego w życiu.
Dokładnie to samo.
Jednym słowem szły pobożne jednym torem szły pobożne życzenia, deklaracje, wyznanie wiary, praktyki religijne, a drugim torem szło życie, które jest brutalne, grzeszne.
Jednym torem. Mhm. Mhm. Dobrze.
I tak ciągle od tego wyznawania grzechów do ciągłego popadania w te same grzechy bez końca, bez sensu.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Ty powiedziałeś, że należy zawołać do Jezusa o pomoc, ale czy można do kogoś innego zawołać o pomoc i prosić kogoś innego o pomoc? Bo, dlaczego to pytam? Bo jest bardzo popularne. Ludzie mają swoje problemy, szukają pomocy, tak? Zwracają się do jakiegoś księdza, tak? Szukają jakichś przewodników duchowych, tak? Jakichś spowiedników, którzy ich zrozumieją. Po prostu ludzie mają problemy i idą, szukają kogoś, kto może im pomóc w rozwiązaniu ich, tak? Niektórzy się modlą o wstawiennictwo czy o pomoc Maryi, tak? Jeszcze inni jakichś specjalnych świętych proszą o pomoc, tak? Bo szukają pomocy w rozwiązaniu swoich problemów. Co na ten temat powiesz? Do kogo należy się zwracać?
W sprawie grzechu do nikogo poza Jezusem Chrystusem. Ani Maryja, ani żaden święty, ani proboszcz, ani wikary, ani żaden superspowiednik, ani ojciec duchowy nie pomogą w tej kwestii.
Mhm.
W sprawie grzechu można i należy zwrócić się do samego Jezusa Chrystusa. Zresztą może przeczytamy z Biblii, bo Biblia bardzo wyraźnie mówi na ten temat.
Mhm, właśnie.
To są ważne dwa fragmenty przeczytam, które mówią dokładnie na ten temat. Pierwszy jest fragment z Dziejów Apostolskich, 4 rozdział, 12 wiersz.
Mhm.
Tutaj Piotr przemawia przed Wysoką Radą Żydowską. Mówi między innymi: i nie ma w nikim innym zbawienia, czyli ratunku, gdyż nie dano nam ludziom żadnego innego imienia pod niebem, w którym moglibyśmy być zbawieni.
Mhm.
Nie dano nam żadnego innego imienia pod niebem, w którym moglibyśmy być zbawieni, czyli uratowani.
No tak. Mhm.
I od razu drugi fragment.
Tak, słowo zbawienie jest tak też często tak religijnie wyeksploatowane, że człowiek nie co to ono kryje w sobie, tak? A to znaczy uratowany, tak? Zbawiony, czyli uratowany.
Dokładnie. Drugi fragment jest z Ewangelii według Jana, 14 rozdział, 6 wiersz. Jezus tym razem sam mówi: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Skoro mnie znacie, poznacie i mojego Ojca. Ja sam, Jezus mówi. Ja, inaczej mówi, bo to w języku oryginalnym brzmi: ja, Jahwe, jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie.
Przeze mnie.
Tylko sam Jezus jest rozwiązaniem naszego grzechu. Problem polega w Polsce na tym, że Polacy często mylą rzeczywistość Boga z Kościołem, mieszają kompetencje Boga z kompetencjami Kościoła, a to dwie różne rzeczywistości.
Mhm.
Bóg jest Stworzycielem, Panem nieba i ziemi. Jezus jest naszym jedynym Zbawicielem, który jako jedyny oddał za nas życie i żyje i wciąż jest skuteczny w swoim działaniu, wróci powtórnie, obejmie władzę, ma wszystko pod kontrolą.
Mhm.
Więc może uwolnić nas również od naszego grzechu, pomóc nam przezwyciężyć skutki grzechów.
Mhm. Mhm.
Generalnie może rozwiązać problem naszego grzechu całkowicie i skutecznie.
Mhm. Tak. Mhm. Czy...
Żaden, nikt inny.
Mhm.
Dopóki człowiek tego nie zrozumie i z determinacją nie przyjdzie w uniżeniu do Jezusa i nie poprosi o zbawienie, o ratunek, to wszystkie inne praktyki na nic się nie zdadzą.
To jest ten kluczowy moment, tak, od którego możemy oczekiwać od Boga pomocy w rozwiązywaniu różnych rzeczy, tak?
Dokładnie. Tak. Tak, wtedy człowiek zostaje napełniony, ożywiony duchowo, to co Jezus powiedział w myśl słów wypowiedzianych do Nikodema: jeżeli narodzisz się na nowo, będziesz na nowo żył.
Czyli
Zostaniesz ożywiony duchowo. Tak, do tej pory jesteś martwy duchowo. Jesteś człowiekiem, możesz być człowiekiem religijnym, natomiast jesteś martwym duchowo.
jak się z ducha nie urodziłeś, to jesteś martwy duchowo.
Musisz się narodzić z ducha, świadomie i dobrowolnie. Musisz powiedzieć Jezusowi: chcę tego.
Mhm.
Jeżeli powiesz to szczerze, Jezus przyjdzie do ciebie, zamieszka w twoim sercu, ożywi cię duchowo, napełni cię twoim duchem i będziesz miał <laughs> Jego duchem i będziesz miał siłę i moc, żeby przeciwstawić się pokusom i pokonać grzech.
Swoim duchem, jego duchem. Mhm. A twoje grzechy, które były, zostaną przez Boga odpuszczone, tak?
Tak, zapomniane, oddalone, jak wschód od zachodu, czyli pójdą w kompletne oddalenie, zapomnienie.
Wybaczone, zapomniane, tak? Mhm. Mhm. Mhm.
Dla Boga przestaną istnieć.
Czyli te grzechy, które już żeśmy popełnili, od nich zostaniemy uwolnieni, tak? Oczyszczeni, że w końcu nie będzie nam ciążyć nic na sumieniu, bo są różne grzechy, a wiele osób boryka się z potężnymi problemami i z poczuciem winy i od tych grzechów może nas Bóg uwolnić, tego poczucia winy, tak?
Tak, dokładnie. Tak.
A na bieżąco jesteśmy w stanie nieustannie otrzymywać od Boga łaskę, żeby nie ulegać, tak, pokusie i grzechowi, tak?
Mhm.
A jakby co, to zawsze mamy krew Jezusa, tak, którą przelał na krzyżu i usprawiedliwia nas, tak?
Która usprawiedliwia nas, która woła, jak mówi Pismo.
Mhm. Mhm. To tak mówimy Państwu teraz tak jakby łopatologicznie, czy bardzo wyraźnie, podkreślamy to bardzo wyraźnie dlatego, żeby przekazać właśnie, że to nie musimy być bezsilni i nie jesteśmy bezsilni wobec grzechu, ale że jest dla nas i dla każdego z nas wyjście, tak?
Jeszcze mamy kilka minut może o roli Kościoła, bo wspomniałem tutaj, że często Polacy mieszamy, zwłaszcza w Polsce, to jest bardzo silne.
Tak? Proszę bardzo.
Wielu Polaków utożsamia Kościół z Bogiem, wierzy w jeden święty katolicki i apostolski.
Mhm.
Kościół to zwyczajne zgromadzenie ludzi, którzy zostali tak naprawdę pociągnięci, wywołani ze świata. Boże zgromadzenie, które jest dla siebie wsparciem, stanowi swego rodzaju grupę wsparcia, pomocy wzajemnej.
Mhm. Mhm.
Natomiast żaden z ludzi nie jest w stanie nas zbawić, uratować.
Mhm.
Ani pastor, ani ksiądz, ktokolwiek. Nikt z ludzi, to nie należy do ludzi, nie jest to kompetencją ludzką, prawda?
Do kompetencja. Mhm.
Jest to wyłączna kompetencja Jezusa Chrystusa, który właśnie po to umarł za nas na krzyżu.
Po to przyszedł na ziemię przecież. Mhm. Tak. To myślę, że powiedziałeś już wszystko i bardzo dokładnie. Jak Państwo sami słyszeli, jest dla nas nadzieja, dla każdego jest rozwiązanie. Nawet jeżeli ktoś myśli, że nie ma dla niego nadziei, ani rozwiązania, ani żadnej drogi wyjścia, to jest taka. I ta droga jest tylko i wyłącznie w Jezusie Chrystusie.
Nie musimy być bezsilni wobec grzechu.
Tak.
Żaden z księży, ani biskupów. Papież również.
Zachęcamy do własnego rozważenia tego tematu, jak zawsze, przemyślenia indywidualnie w swoich czterech ścianach i podjęcia właściwych decyzji, bo to chodzi o życie każdego z nas.
Dokładnie.
Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia wakacyjnie.
Wakacyjnie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.